Hello ladies, z tej strony Agata Czarkowska, a to są Wymiary Kobiecości. Jeżeli jeszcze mnie nie znasz, jestem trenerką rozwoju osobistego kobiet i moją pasją jest, by pomagać kobietom, by ucieleśniać zdrową, wielowymiarową i złożoną kobiecość i bardziej ją rozumieć. I to robimy w tej przestrzeni, na tym kanale. Mam dzisiaj ekscytujący temat oraz świetną ofertę, którą chcę się z Wami podzielić. Także słuchajcie, zaczynajmy. Dzisiaj chciałam z Wami krótko porozmawiać o asertywności. I to jest taka transmisja, którą dostałam całkowicie przypadkiem i od razu usiadłam przed kamerą i zaczęłam nagrywać. I mowa o tym, że asertywność jest sexy. Taki jest tytuł. Natomiast chcę od tego podejść od trochę innej strony niż zazwyczaj widzę, bo myślę, że wiele z nas ma obraz asertywności pewien. Pewien obraz, który mm, jest oczywiście możliwy i może być takie jej wydanie. Natomiast w, na tym kanale chcę propagować e, pewne konkretne wydanie kobiecości, pewien jej wymiar i wielowymiarowość i szerzyć też taką zdrową, świadomą kobiecość. E, dlatego chcę poruszyć to, jak możemy to zrobić troszkę inaczej, jak możemy się czuć asertywne, ale no właśnie, jak zazwyczaj rozumiemy asertywność. Rozumiemy ją, słuchajcie, w taki sposób, że kojarzy nam się ona z taką osobą, która twardo stąpa po ziemi. Kiedy wchodzi do pomieszczenia, wszyscy się jej boją, bo ta kobieta wie, jak powiedzieć nie. Ta kobieta po prostu mówi każdemu, co ma robić, jak ma robić i każdy jej po prostu słucha i jak ona to robi. Jak ona to robi. Ja się robię taka malutka, taka niziutka, taka sierotka i ja nie wiem, jak ja mam to robić. I taki mamy obraz kobiecości, wyobra- kobiecości w sensie takiej asertywnej kobiecości. I to nam może się wydawać takie nieosiągalne, takie niemożliwe, by być kobietami asertywnymi. I dzisiaj chcę przedstawić trochę taki malutki tweak, który możesz zrozumieć i ucieleśnić, żeby czuć się asertywną kobietą, ale przy tym nie tracić swojej kobiecości, bo jak pewnie wiemy, w przypadku tych kobiet z pierwszej kategorii, o której przed chwilą mówiłam, z pierwszego wymiaru tej asertywności, często jest taka wokół nich ciężka energia i możemy czuć się przytłoczone ich obecnością i czujemy się trochę jak dzieci z matkami, w sensie czujemy się w roli dzieci, a te kobiety to są jak takie matki, które nam rozkazują. A to, co ja tutaj promuję, to żebyśmy wychodziły do świata jako dorosłe jednostki. Nie jako nikogo matki, ale też nie jako nikogo dzieci. I słuchajcie, ten wymiar kobiecości, o którym ja chcę powiedzieć, tej asertywnej kobiecości, która jest niesamowicie seksowna i niesamowicie pociągająca dla całego otoczenia, nie tylko mężczyzn, tylko w ogóle, to jest wymiar asertywności, która jest związana z tym, że potrafi swoje granice i potrafi swoje potrzeby wyrażać w naturalny, nawet z uśmiechem sposób, że wcale to nie musi się wiązać z tym poczuciem walki i poczuciem tego, że ona musi coś wywalczyć siłą w tym świecie. Nie. Jest taka opcja dostępna, w której nasza asertywność wynika naturalnie, naturalnie z pracy nad sobą, jaką wykonujemy codziennie. Bo jeżeli my wiemy, że, <clears throat> że jesteśmy gotowe zajmować przestrzeń w tym świecie, że mamy do tego prawo, bo jesteśmy boskimi jednostkami, które mogą zajmować przestrzeń tak samo jak inne osoby, to nagle asertywność robi się bardzo prostym zadaniem. Tylko do tego wymagane jest właśnie, żebyś zrozumiała, że ty masz zajmować przestrzeń w tym świecie jako dorosła osoba. Nie jesteś już małą dziewczynką, nie jesteś już dzieckiem, które musi się pytać o to, czy może, mm, czy może zająć przestrzeń, czy może... Przypomina mi się, słuchajcie, taka sytuacja, jak o tym opowiadam, kiedy byłam ostatnio w kawiarni i mm, zamówiłam cappuccino na mleku bez laktozy, natomiast przyszło mi cappuccino na mleku owsianym. I nie miałam absolutnie żadnego problemu, żeby powiedzieć, przepraszam bardzo, poprosiłabym, żeby to, że ja prosiłam po prostu o to mleko na, to mleko bez laktozy. I pamiętam, tak sobie przypomniałam, że kiedy byłam młodsza, kiedy właśnie tak wchodziłam w dorosłość, to miałam ogromny problem z ucieleśnianiem takich rzeczy i z zwróceniem uwagi gdzieś tam obsłudze, że coś tam nie gra, bo bałam się zajmować przestrzeń i też jestem z takiego domu raczej trochę people pleaserów i <clears throat> w tych kontekstach tak się nauczyłam, że nie powinnam e, przeszkadzać i nie powinnam zajmować e, głowy innym i że mam być zawsze właśnie taka milutka i właśnie nie zajmować za dużo przestrzeni. I zrozumiałam w momencie, w którym to się stało, że ja z uśmiechem na twarzy poprosiłam o to cappuccino, żeby zostało zrobione kolejne, kolejna kawa, ta, za którą zapłaciłam, to zdałam sobie sprawę właśnie, że jest to wydanie asertywności, jest to wydanie kobiecości asertywnej i takiej walecznej, które może być absolutnie miłe i uprzejme jednocześnie. W zasadzie miłe to nawet nie jest dobre słowo, nie przepadam za tym słowem. <laughs> Natomiast takie, wiecie, taka seksowna asertywność to była właśnie i to jest właśnie, kiedy potrafimy sympatycznie zakomunikować nasze potrzeby otoczeniu, bo ucieleśniamy przekonanie, że ej, ja mogę i to jest potrzebne, żebym ja zajmowała przestrzeń. I oprócz tego, dziewczyny, bardzo, bardzo chcę Was poinformować i zaprosić do oferty, która dzisiaj się pojawiła już u dziewczyn na Instagramie.
I to jest oferta Kot w worku. I słuchajcie, w tym kocie w worku, czyli ofercie takiej niespodziance, znajdziecie trzy lekcje, które czuję, że dostałam transmisję totalnie od Boga, że muszę je Wam przekazać i że to będą transmisje, które pot-, których potrzebuje po prostu cały świat, wszystkie kobiety, e, dlatego zawieram je tam. E, jest też taki proces podnoszenia cen, że co dwadzieścia cztery godziny cena wzrasta, także Ty kupując to teraz dostajesz najniższą możliwą cenę, co jest ogromnie, ogromnie ekscytujące i I love doing it. Także ogromnie, ogromnie się cieszę i e, będą to trzy takie wykłady, mini wykłady, taki to jest mini program, bym to tak nazwała i to jest na razie wszystko, co ja Wam powiem. <laughs> Nie chcę zdradzać niespodzianki, ale jestem ogromnie podekscytowana i z każdą minutą, kiedy z Wami rozmawiam, jest mi ciężej, żeby tej niespodzianki nie zdradzać. Także jeżeli jesteś zainteresowana i chcesz kupić kota w worku i chcesz się zaskoczyć tym, co będzie w takiej promocyjnej, bardzo atrakcyjnej cenie, to w opisie jest link do zakupu i czuję, że potrzebujesz tam być. Dlatego chciałam Wam, słuchajcie, jeszcze dzisiaj odnośnie tej asertywności powiedzieć, że naprawdę asertywność to nie musi być ciągłe krzyczenie, walczenie i poczucie, że ludzie nas nie szanują i że musimy ze światem być właśnie w tej walce. Bo często jako kobiety nie chcemy być asertywne albo się wzbraniamy przed nią, bo boimy się, że będziemy postrzegane w jakiś tam sposób. I to też oczywiście jest ogromna rana kobiecości, a, którą widzę bardzo, bardzo często u wielu kobiet, że my po prostu mamy, mamy ranę związaną z tym, że właśnie boimy się zajmować aktywnie przestrzeń w tym świecie. A to już nie są te czasy. W tych czasach my potrzebujemy kobiet, które i zawsze potrzebowaliśmy, tak naprawdę zawsze świat potrzebował takich kobiet. I zawsze kobiety miały to w sobie. My potrzebujemy istot, ludzi, czy to kobiet, czy mężczyzn, którzy błyszczą swoim światłem, którzy wierzą w swoje możliwości, którzy uprzejmie i z dobrą intencją zajmują przestrzeń. Bo nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, dziewczyny, ale te osoby, które są predatorami i które faktycznie manipulują ludźmi i są takie osoby w tym świecie, które nie mają dobrych intencji i albo są przez coś opętane, albo po prostu mają ogromne traumy, z którymi sobie nie poradzili i, i przez to zachowują się w pewien sposób. Natomiast takie osoby nie boją się zajmować przestrzeni i takie osoby są często w polityce czy w innych, na innych wysokich szczeblach. I my potrzebujemy, żeby takie osoby jak ty albo ja, które pracują nad sobą, które starają się przepracowywać swoje triggery, pracować nad swoimi ograniczającymi przekonami, przekonaniami, my potrzebujemy, żeby takie osoby były widoczne w tym świecie, a nie żeby one się chowały po kątach, bo tworzymy w tym samym kulturę, która jest oparta o osoby, które wcale nie chcą, nie mają w swoim interesie dobra ogółu. Dlatego jest to ogromne, ogromnie potrzebne i rzucam właśnie taki apel, byś rozwijała swoją asertywność i byś wiedziała, że asertywność jest ogromnie, ogromnie seksowna i każda kobieta, która potrafi ją zdrowo ucieleśniać, jest od razu mm, atrakcyjniejsza i ciekawsza do bycia around her, bo po prostu ma swoje zdanie, potrafi je wypowiedzieć, ale potrafi też oczywiście stworzyć przestrzeń na to, by inni mieli e, inne zdanie. I przede wszystkim możesz się też przez to pokazywać jako autentyczna kobieta w tym świecie, a nie udawać kogoś, kim nie jesteś. Bo też people pleasing i takie przytakiwanie albo niezwrócenie uwagi, kiedy ktoś e, właśnie jakoś źle, wy, źle wykona jakiś twój order albo jakieś twoje zamówienie. Problem jest taki, że mm, to tak naprawdę też jest pewna forma manipulacji, bo my próbujemy, żeby świat nas dookoła polubił, tylko nie za to, kim my naprawdę jesteśmy. Bo prawda jest taka, że ja naprawdę chciałam to cappuccino bez laktozy i mogłabym potem chować urazę i e, jakiś taki, takie dziwne mieć spojrzenie na przykład na ten lokal, w którym byłam, gdybym nie zaadresowała jakby tego problemu od razu. Teraz oczywiście to jest bardzo jakby taki lekki e, przypadek i może większość z Was wcale nie ma takiej trudności, żeby w tym kontekście zwrócić uwagę. Natomiast w przeróżnych kontekstach ważne jest, żeby potrafić zajmować przestrzeń i potrzebujemy kobiet liderek, potrzebujemy kobiet, które, które wiedzą, czego chcą od życia i które potrafią bronić tego swojego światła i nim świecić. Ok, dziękuję, to wszystko na dzisiaj. Nie zapomnijcie, żeby zasubskrybować, bo jest to takie moje marzenie, żebyśmy dobiły do tysiąca subskrypcji do końca tego roku. Może się uda. Także poproszę pięknie o subskrypcję, o lajki i zostaw coś po sobie w komentarzu, jeżeli obejrzałaś do końca. Buziaczki, pozdrawiam Was i widzimy się w kolejnym materiale.